Witajcie. Chciałem się Wam dziś jeszcze nagrać takim jednym temacikiem, który gdzieś e, mi bardzo, który gdzieś bardzo do mnie wraca w, w ostatnim czasie. E, a jest to po prostu pytanie. To jest pytanie e, proste, a może i nie. E, pytanie, dlaczego posługujesz? Co jest tym motywatorem, e, co jest tą motywacją, mm, która cię popycha do, do jakiegokolwiek zaangażowania w Kościele, do jakiejkolwiek posługi we wspólnocie, do jakiejkolwiek posługi w miejscu, w którym jesteś w Kościele. Mi się wydaje, że jest to takie, takie istotne pytanie, które, które czasami sobie musimy zadawać co jakiś czas. Ja właśnie mam taki, taki czas, kiedy sobie je zadaję. I yy, patrzę na to tak, że yy, widzę po sobie, że odpowiedź wcale nie jest taka prosta. Można powiedzieć, albo chcę iść za Jezusem. Chcę robić to, co On robił. Yy, bo z innej strony, bo mnie to cieszy. Bo to jest coś, w czym się realizuję. I myślę, że każdy z tych powodów w pewien sposób jest ważny. I też odkrywam pewną mieszankę tych, <laughs> tych, tego wszystkiego w sercu. Ale tak naprawdę dalej, dalej siebie zacząłem pytać, um, no dobrze, ale co jest głębiej? Bo to, że mnie cieszy, tak, cieszy mnie. Um, to, że potrafię poświęcić swój czas, to, że potrafię poświęcić um, jakiś kawałek swojego życia, jakiś kawałek swojego trudu na, na taką posługę, to też mnie cieszy. Ale zacząłem sobie też zadawać pytanie, co jest tam głębiej rzeczywiście. I ym, mam taką myśl, że może warto na, na to też tak spojrzeć. Czy, czy to, co robię, jest jakimś tylko miejscem mojej samorealizacji, e, jakimś miejscem, gdzie kurczę, to czuję się w tym dobrze, bo to umiem robić. Czy postrzegam właśnie posługę tylko jako jakąś, jakieś miejsce realizacji? Bo moje doświadczenie jest też takie, że mm, posługa często jest miejscem, no, dla mnie olbrzymiego trudu. Jest miejscem przełamywania się, jest miejscem, w którym, mm, w które nie do końca chcę wchodzić. Jest miejscem, yy, które, które wymaga.
I chyba każdy, kto posługuje, ma też takie, takie momenty, prawda? Kiedy, kiedy czuje, że ta posługa no, jest, przekracza, prawda? Przekracza to, co chciałbyś sam oddać. Przekracza jakiś poziom twojego komfortu. I myślę, że potrzebujemy tej perspektywy, że jest za, za tym coś głębiej. Wielokrotnie, kiedy mm, gdzieś stawałem gdzieś w takiej formacji wstawienników, kiedy też, też troszkę opowiadałem, opowiadałem o tej posłudze, to zawsze miałem, mam w głowie taką, taką jedną rzecz, że kiedy stajemy w posłudze, tak naprawdę kochając osoby, którym służymy, no to to jest najbezpieczniejsze miejsce. I gdzieś właśnie to do mnie wróciło w tym, w tym pytaniu, dlaczego to robię. I myślę, że, że to jest taka odpowiedź dla mnie przynajmniej, że robię to, bo kocham. Bo Bóg mnie zaprosił do miłości do osób, którym służę. Że Bóg mnie zaprosił do miłości osób, do osób, e, które przede mną stawia. I mi się wydaje, że potrzebujemy takiego spojrzenia, prawda? Czy kocham nie tą posługę, nie tą wspólnotę, ale czy kocham osoby, konkretne osoby, którym służę. Bo jeśli je kocham, to potrafię więcej, to potrafię dać więcej, to potrafię się zaprzeć samego siebie. Jeśli je kocham, to jest dużo mniejsza opcja, że je skrzywdzę. Przynajmniej intencjonalnie. Będę bardziej uważał. Jeśli je kocham, to chcę po prostu dla nich dobra. I myślę, myślę, że to jest takie, takie ważne pytanie. Prawda? Dlaczego ja posługuję? Dlaczego chcę poświęcać swój czas? I no dla mnie, dla mnie jest to gdzieś w, w konkrecie miejsce, bo kocham. Bo chcę, Boże, czynić to, co Ty czyniłeś. Tak, chcę dokładnie tak czynić, tak jak powiedziałeś. Że będziemy, że będziemy czynić te rzeczy i jeszcze większe. Yy, ale właśnie dokładnie z takiego samego, z samej motywacji jak Ty to, to czyniłeś. Ty to nie czyniłeś dlatego, żeby się pokazać. Ty, ty to nie czyniłeś cudów, znaków, dzieł, yy, dlatego, żeby Cię bardziej szanowano, yy, żeby się, żeby się realizować samemu, żeby teraz tutaj poczuć nawet rozwój.
To to czyniłeś po prostu z miłości. I właśnie takie, taka myśl, taka, taka myśl, która, która do mnie wracała, że Chrystus czynił wszystkie te znaki i cuda z miłości do tych ludzi. I mi się wydaje, że żeby rzeczywiście doświadczać Jego mocy, Jego prowadzenia, Jego chwały w posłudze, no to trzeba właśnie w takim miejscu stawać. Z taką motywacją, że to robię z miłości do osób, którym służę. Że to robię z miłości do Kościoła. Że to robię z miłości do wszystkich tych, do których On mnie posyła. Bo to jest, to jest siła, to jest po prostu siła i to budzi też wiarę. Jeśli ja te osoby kocham, to chcę dla nich najlepiej. To uciekam się do tego, który ma wszystko dla tych osób. To jeśli wierzę w to, że Ty, Boże, jesteś największym, jesteś największy, nie ma innego, no to chcę się uciekać za tymi osobami do największego. I myślę, że z tym chciałem Was zostawić. Dlaczego posługujesz? I czy to, czy to rzeczywiście, yy, to posłu- i z czego ta posługa w ogóle wynika w Twoim sercu? Z Bogiem?